Siemanko, witam przy poniedziałku. Dzisiaj trochę później. <laughs> Z powodu takiego, że no ta zmiana czasu była. Nie lubię tej zmiany czasu ogólnie, bez względu na to, czy to jest dłuż, dłuższe spanie, czy to krótsze. Trochę nie mogę później dojść do siebie w sensie. No co, u mnie weekend fajnie zleciał, taki pod znakiem chilloutu można powiedzieć bardziej. Tam trochę w sobotę pojechałem, zacząłem te gałęzie wozić, ale tak zaczął deszcz lać, że trzeba było się zawrócić do domu i w sumie od, odpoczywać można powiedzieć. Yy, co, teraz lecę po rurę plastika tego do wody. Bo tam ostatnio cenę mi dał czterysta sześćdziesiąt złotych za sto trzydzieści metrów w tamtym tym i mogłem wziąć od razu, ale wiadomo, że myślałem, że taniej znajdę na necie, to stwierdziłem, że nie. A teraz się okazuje, że wcale nie znajdę taniej, bo jak znajdę taniej, to będzie ona cieńsza ścianka, jeden przecinek siedem milimetra tylko albo dwa. A tutaj mam trójkę w tej cenie, więc jadę po to i zaczynamy dzisiaj kopanie właśnie pod wodę i pod prąd. Mam takie lekkie może nadzieję, żeby udałoby się ten kurde, jeszcze muszę jakąś erbetkę załatwić drugą i chciałbym puścić prąd sobie też już w ziemi i lekko to zasypać przed, przed świętami. Może się uda, zobaczymy jak to pójdzie. Tymczasem ja lecę i spotykamy się na robocie.
Ja już na miejscu, yy, rura kupiona, kupiłem też złączki różnego rodzaju. Znaczy to będzie potrzebne nam i tu przy garażu jedna, tylko takie mieli, kurde, bo myślałem, że można było przejść z trzydziestki dwójki na zwykłą piętnastkę i piętnastkę sobie z ziemi wypuścić. No ale to najwyżej dam nisko tą zwykłą niebieską. Nie będzie mi się to zbytnio podobało. Wolałbym to jakoś inaczej rozwiązać, ale na razie niech będzie taka, a później coś najwyżej sobie pomyślę, żeby to jakoś bardziej rozsądnie wyglądało. Yy, na końcu tam przy domku też będziemy mieli taki punkcik z wodą, bo się przyda. Na razie i później pewnie też dwa trójniki, jeden tutaj przy garażu, drugi tam przy domu, no i zaślepka tam, gdzie będzie ta zwijka rury, gdzie się tam przy krzakach położymy, żeby też już weszło coś tam, nie? Żeby była wypuszczona tak jakby już ta rura docelowa na dom. Nie wiem, czy to nie będzie przeszkadzać też trochę, ale wolę teraz wsadzić trójnik, bo później jak go zasypię, to będzie kocopą, nie? Zresztą na razie nie będę zasypywał, żeby sprawdzić, czy wycieku żadnego nie ma. Choć to będzie ciężkie, bo woda stoi w tym, także zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Ale ty dzwoniłem do elektryka też i powiedział, że jak coś, to tylko erbetkę jak załatwię, tam co, żeby przy domku sobie zrobić, bo tak sobie wymyśliłem. Yy, taką, o kurde, zwykła najtańsza za siedem dyszek, yy, z bezpiecznikiem i z dwoma wejściami. To tam przy domku, żeby mieć prąd, to już yy, na dniach, jak tylko pojutrze ma być, czyli w środę ta erbetka, to prawdopodobnie w czwartek wpadnie do mnie elektryk na chwilę i podłączy mi tą miedźkę pod dom. Tam yy, zwiniemy zwój, żeby on szedł. Tak samo zwiniemy zwój aluminiaka, żeby później też wszedł do domu. Tam mi to połączy i puścimy już kabel tam i tam będę miał już prąd przy domku.
No i co? Mówił też ten elektryk, żeby nie ciąć kabla tu tego aluminiowego, żeby wpuścić sobie tu prąd do garażu, tylko żeby tam puścić do końca w całości, a później z powrotem ci, cieniutki kabelek sobie tym samym y, rowem puścić tu, żeby tu miał jakieś gniazdko też w tym, nie? W garażu, że można było sobie majsterkować i nie wiem, radio włączyć, czy spawareczkę podłączyć, czy coś. Także zobaczymy tam, co on tam wymyśli, niech mi tam radzi, bo ja elektrykiem nie jestem. Także tyle, ja się biorę za zmianę teraz y, łyżki i bierzemy się za kopanie. Także dzisiaj kopiemy na ostro do oporu, zobaczymy, ile pójdzie. Tam też coś sąsiad mówił, żeby chciał, żebym trochę mu y, maszyną większą, y, mekalakiem czy mecalakiem, jak to muszę się przyzwyczaić i jedno obrać, jakby tego nazywał. Y, kurde, zeskrobać sobie po prostu, y, tam chciałby trochę przed wrotami od stodoły, także dla mnie fajnie, bo praktyki trochę będzie, to trochę mu tam zeskrobię, jak będzie chwila i, i tyle. Także ja działam, biorę się za robotę. Dobra, to co? Lecimy z tym. Zaczynamy kopankę i trochę nam pewnie z tym zejdzie. Yy, musiałem zadzwonić szybko, umówić się, bo w środę na dwunastą lecę z tą opinią rzeczoznawcy do Wydziału Komunikacji w Świnoujściu. No i stamtąd też na nabicie winu już zadzwoniłem sobie, bo to w Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów trzeba robić, czyli przyczepkę ciągnę ze sobą w środę. No i uda się nabić win i może uda się też w ten sam dzień zrobić przegląd. Także kurde, fajnie to wszystko wyjdzie. Na czternastą w środę mam przegląd i nie wiem, czy mi się uda wrócić ten sam dzień do Wydziału Komunikacji. Wątpię, bo to trzeba teraz te covidy i w ogóle wszystko, to raczej będzie problem z tym. Fajnie by było, jakby się udało jeszcze z przeglądem, o piętnastej, przed piętnastą wrócił wbitym, no i dostałbym już ten dowód tymczasowy. To była załatwiona sprawa cała, no ale śmiem wątpić w to, że tak się uda. No ale najważniejsze, żeby był ten win nabity, to będzie z głowy. Dobra, idę działać, bo tylko zacząłem kopać, a mi się przypomniało. I dostałem zresztą też telefon, że właśnie, znaczy wiadomość, że mam na dwunastą w środę być, więc będę. Takim kawałkiem trzymetrowego kawałka świerka się wspomagam, żeby mniej więcej linię se łapać, bo nie chce mi się rysować linii, nie ma takiej potrzeby. I mniej więcej się staram tak se go popychać co trochę i mniej więcej nacelowywać się tam, żeby trafić między ten garaż a, i, a żywopłot, a nie później, kurde, żeby nie było akcji, że ja się gdzieś w żywopłot wlezę z tym moim wykopem albo coś, nie? Także się tak kontroluję w ten sposób. No i jakoś leci powoli. Do przodu, jak to mówią. Później będę musiał tamtą... Yy, kurde, właśnie nie pokazałem. A yy, tu tą górkę ziemi, co mam, to chyba porozsypuję i nie wiem, czy już zasypa tu, bo miałem dać tą siatkę taką, kurde. Nie pamiętam, jaka to była siatka. Yy, no, z tworzywa jakiegoś, nie? Żeby nie obsypywała się ziemia. Ale z drugiej strony, czy ona mi się tu będzie obsypywać, tak rozkminiam. Tam oczywiście chodzi o ten przepust. I odpalę pana tam tego większego i chyba rozsypię trochę, zbiorę już tą ziemię mi stąd. I tam porozsypuję trochę i może rozgrabię. Zobaczymy, jak później przestanie padać.
Dobra, działam dalej. Dobra, ja sprawdzę, czy ja dobrze celuję w ogóle tutaj, żeby przejść przez ten garaż tam. O, chyba trochę spierdzieliłem, muszę znowu naprostować. Teraz centralnie prosto muszę iść, bo tu zaczyna, za bardzo, za bardzo zacząłem zjeżdżać w lewo. No ale spoko, naprostuję tam i powinno być dobrze. Dobra, ja przesiadłem się do drugiej maszyny. Yy, będziemy teraz działać, co? Zmie- chcę zmienić na początku yy, łyżkę sobie. Yy, łyżkę, no i tamtą górkę z tym, kurde, całym bałaganem. Z tą ziemią gdzieś ją przesunąć. Bo będzie mi łatwiej tym, ale może nawet nie łatwiej. Chcę po prostu potrenować tutaj na tym sprzęcie, nie? Bo muszę się szkolić, bo nie, nie wiem, czy mówiłem, ale tam byłem ostatnio u yy, tamtego pana z nieruchomości, co nam pomaga trochę. No i yy, powiedział nam jedno, że, znaczy powiedział nam, co ja gadam w ogóle? <laughs> Powiedział mi jedno, że roboty naprawdę jest dużo, jeśli chodzi o duże maszyny. Yy, I to się waha taka cena u nas tutaj bynajmniej, tak on mi powiedział, sto dwadzieścia do sto czterdzieści złotych za godzinę. Yy, Także nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Jak ktoś tutaj z was yy, też operuje może, albo wynajmował i wie, to mógłby podrzucić może, czy, czy ten, czy, czy to tak też wygląda u was, czy, czy inaczej i w ogóle. Kurde, strasznie dziwnie się jeździ, jak tyłem do przodu się jedzie, nie? Naprawdę. Muszę pierw sobie wytargać je z tego. Wytargać sobie pierw te widły. Yy, kurde, jak to zrobić, żeby się nie porysować teraz troszkę. A. Dziwne wrażenie jest, jak się obraca tutaj <laughs> dookoła i tak miał zaraz uderzyć. Ale to kwestia przyzwyczajenia. Muszę sobie wytargać stamtąd te te. Jakoś... Bo, gdzie delikatniej bądź. To sobie przesuniemy też. Albo rzucę sobie za nią, o właśnie. A tamtą sobie wtedy wyciągnę. Muszę uważać, żeby przyczepki nie uszkodzić. Ale chyba tego nie zrobię. O!
No właśnie, o to właśnie chodziło. No, także zakładam sobie... Nie skończyłem z tym tym. A, te sto dwadzieścia sto czterdzieści na godzinę mówił i mówi, że jest dużo roboty naprawdę, żebym ogarnął sobie kogoś z niskopodwoziówką, żeby po prostu miał stały jakiś tam transport w razie czego i po prostu odezwał się do niego, jak to by wyglądało i jakby to mi pasowało. Po prostu koszty transportu byśmy doliczali do, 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 do każdej roboty, czy jak to, jak to byśmy mieli, mieli zrobić. Więc, yy, no więc muszę się szkolić, no bo jak będzie jakaś fufka, to nie ukrywam, że na pewno nią skoczę, żeby dorobić, no bo wiadomo, no po to jest sprzęt, żeby, żeby zarabiał na siebie, prawda? Nie tylko żeby tu mi pomagał, ale jeśli będzie możliwość, żeby coś dorobić. O kurde, zaraz widły rozpierdzielę. O, tak o je sobie wbiję tutaj. I teraz prawdopodobnie będę mógł je odpiąć. W jakiś sposób. Jak to się robiło? Tutaj o, nie? Cyk. Czy ja to muszę trzymać? Czy... Znaczy, bo muszę trzymać, tak? To odpiąć. O Boże, delikatniej, kurde. No, widzicie, właśnie o to chodzi, że jestem mało delikatny. Zaraz coś rozpierdzielę. Dobra, to zakładamy tamtą łychę. Próbujemy zakładać. Nie wiem, czemu mi tak szarpnęło, co ja mówię, no muszę... To właśnie jest brak praktyki wychodzi, nie? Dlatego muszę jak najwięcej sobie kombinować. Też rozmawiałem tu z kolegą, który mi podpowiada cały czas, co i jak trzeba robić. Więc, więc też jakieś myki nowe, dowiaduję się nowych... Yy, dowiaduję się o nowych jakichś tam... O czym nowych? O nowych opcjach, które ta koparka posiada. Ona posiada ich naprawdę bardzo dużo. Już wiem, jak paletę sobie wieść, że specjalny jest taki tryb, że można sobie ją fajnie wieść jak na widełkach niziutko. No co, co ja robię źle, powiedzcie mi teraz. Chyba to robię źle, nie? O Boże, no delikatniejszy mógłbym być trochę, co? Teraz coś rozłupię. No i dobra, mamy to założone. Jest to łatwe, tylko po prostu ja jestem tępy i to tak, i to, to, tak właśnie wychodzi, jak to wychodzi. No, ale damy radę. Wspólnymi siłami coś, coś, coś damy radę, nie? Dobra, teraz jak tu się najlepiej będzie ustawić, żeby, żeby kurde ściągnąć sobie tamto i przesypać to na drugą stronę. Chyba na wprost do tego. Strasznie jest mokro, kurde, tu zrobię taki tu bałagan teraz tą koparą, że nawet nie chcę mówić.
Dobra, ja się ustawię, bo znowu film będzie później trwał godzinę. No i już operuję. Yy, powoli sobie tam rozkminiam różne rzeczy. Yy, co? Nie chcę wjeżdżać za bardzo na ten podbruk, znaczy podbruk, na ten kamień znaczy się. Tylko że chyba będę musiał trochę do przodu, bo sobie nawalę bałaganu tam na tym. Ale w sumie ziemię można zmieść zawsze, nie? To jest maksymalny wysięg teraz, już więcej nie dam rady. Przydałoby się trochę podjechać do przodu jeszcze. Więc wyłączymy to. A, hamulec działa. Podczas włączenia biegu od razu sam się zwalnia. Dobra, cyk. A, nie mogę na biegu wcisnąć hamulca, dobra. No raczej, nie? Tam se wysypuję na razie ten, ten, tą ziemię. Jest więcej niż mi się wydawało. I ja mu gaz, a on zgas. Trzeba tego gazu więcej dawać, kurde, jednak. O, leci mi do tyłu. Muszę się przyzwyczaić, bo człowiek by chciał nie, na, nie walić go na najwyższe obroty od razu podczas operowania. Tam, kurde, nie potrzebuję zbyt więcej już tej ziemi, ale to walnę se sypnę, a zaraz rozgarnę najwyżej. Zrobimy dzisiaj trochę więcej niż było planowane. Od razu rozsypię. Daję bez siatki tą ziemię. Nie sądzę, że mi się obsypywała, kurde. Także raczej spróbuję bez tej siateczki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobra, ja, ja jadę, jadę, jadę i zaraz tu będę wjeżdżał w bramę. Muszę się w nią zmieścić jeszcze. Coś tam skrobiemy. Muszę uważać, żeby dziury nie wywalić. O, tu drzewo trochę. Muszę dobrym łukiem tu wjechać, żeby nie było problemów. Maszyna na robocie. No, psika, uważaj, żeby mi nie wlazł tutaj. No i dobra, jesteśmy. Na szybko to skrobniemy. O ile się nie mylę, to tu o to chodzi, tak? Zaraz zobaczymy. Obczaimy. Ba, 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 ba.
Tak będziesz tak odtąd, nie?
O, a w którą, jak daleko chcesz pociągnąć to?
Tak gdzieś dotąd. Tej górki takiej było, nie?
Dobra.
Tego...
Okej, okej, no dobra. A, a na szerokości tego?
Garniesz na razie dotąd, zobaczymy.
Stodoły, czy troszkę dalej, tak?
Tak, gdzieś tutaj.
Tak, ta woda, dobra, no. Dobra, no.
I tam za ten, nie? Jakbyś mógł.
A co z urobkiem zrobimy? No właśnie.
Tam zagnój ten, tam wyrzucić tam.
Dobra, okej. Tak,
Stodoły nie przestaw.
Nie, nie, spoko, damy radę. Wcisnę hamulec, żeby czasem stodoły nie przestawi, tak jak sąsiad mówi. Trzeba uważać. I powoli ciągniemy. Bo... Będzie git? No i dobra. Wywożę tam od razu to z tyłu. Także trening każdy się liczy. Mam okazję, to korzystam. A przy okazji zrobię dobry uczynek, nie? Sąsiad też już mówi, że mi pomoże, jak będę chciał sobie zrobić ogródek warzywny już niebawem też pewnie. To mówi, że mi ten, że mi pomoże w tym, bo ma traktor, ma pług, ma brony, także też będzie fajnie w sumie. Fajne jest to, że można jechać i się obracać. Dobra. Że można jechać się koparą i obracać, to jest zajebista sprawa, nie? Tutaj będzie? <laughs> Nie słyszy mnie, kurwa. Będzie? No i dobra, wracamy z powrotem. Nie chcę, o, kury już działają. <laughs> No i odjazd do przodu. Uch, i tak szybko. Piesiu, uciekaj, żebym cię nie rozjechał. No nie świruj, bo to jest, to waży trochę, mógłbym ci znieść łapkę.
No i ja już wracam. Trzeba się obrócić z tym. Trochę dalej. I tam dalej wyrzucić sprzęcie. Tam dzięki za podpowiedzi, bo yy, wcześniej jak jechałem, to jechałem na wstecznym, a przecież wystarczy się obrócić, także spoko. Dzięki tam wszystkim, co mi dajecie rady, bo to przydatne jest. Naprawdę. Efekty tego już właśnie widać w tym momencie, nie? No i dobra. Dużo, dużo praktyki mnie jeszcze czeka, bo żeby ładnie tu wszystko wyliznąć, czy coś zdjąć, to naprawdę potrzeba trochę. No, psina, uciekaj, uciekaj. Wywożę ostatni ten, ale tak powiem wam szczerze, że jakoś jeśli chodzi o takie wyrównanie tego, to muszę dużo, dużo jeszcze godzin spędzić, bo ciężko jest tak fajnie ciągnąć sobie równiuśko po tym. To trzeba z gazem regulować, ona też się buja trochę podczas tego, także naprawdę dużo, dużo praktyki będzie mi potrzeba, żeby to ładnie ogarnąć. Nie wiem, czy on tam coś chce jeszcze zgarnąć, czy nie. Zaraz się zapytam. Jeszcze chcesz zebrać to, czy co? Chcesz tą resztę zebrać jeszcze? Tą resztę zebie-, zbierzesz jeszcze? No i dobra. Jeszcze tu ściągnę trochę, zrównam, to zjadę. Ile mogę. By to w miarę było takie ubite, żeby luzem nie leżało. Reszta pójdzie w łyżkę szpadlem i, i powinno być git. Najwyżej będzie chciał bardziej podrównać tam czy coś, no to się podjedzie małą, ale to chyba będzie... Cześć, jeszcze chwilę to. Jeszcze tutaj, bo takie kurde nierówności. O! Ja mu gaz, a on z gaz. Za mało gazu.
No i dobra, trochę do tyłu. Cyk. Jeszcze tam raz tak zrobimy i będzie git. Można... Coś mi piszczy, muszę gdzieś smaru chyba dać, bo takich pisków być nie powinno chyba. Będzie? Będzie, nie? No i tą resztkę jeszcze tutaj niech da i... i... O dwadzieścia minut więcej praktyki jest, także gitara. Będzie? Dobra, będzie. To dawaj. No i dobra. Jadę to wywalić i wracam na pole budowy. Dobra, dobra, przy okazji zrobione, zasypane tu ziemią. Stwierdziłem, że zasypuję, nie daję tu żadnej siatki. Jak coś tam mi się obsunie, zawsze to mogę wyjąć, a i tak tu jakaś trawka na tym wyrośnie. Jak nie, to później będę miał darninę, ja będę ściągał sobie pod ogródek. Będę miał też darninę, także coś tu wymyślę, obłożę czy coś, zobaczymy, co, co tu z tego wyjdzie. Wygląda już to w miarę jakoś, wiadomo, że rów jest do wyczyszczenia tam w wolnej chwili. Jakiejś tam, której na razie nie mam i pewnie nie będę miał. No i tak to zostawiam na razie, nie? Jeszcze te słupki tam miałem wyciąć, nie wiem czy je wytnę, czy je tylko nie obsypię ładnie też ziemią i taki fajny tor wody tam będzie zawsze sobie tej spływającej. Tu też zostawiłem, znaczy zasypałem ile mogłem, a tam dałem ciała. Koparką stałem na rogu i zacząłem, kurde, ściągać stamtąd trochę ziemi, żeby sobie tam sypnąć więcej. I patrzcie, co ja tu, co się tu odjebało. Siadło. <clears throat> Tylko w tym miejscu chyba, nie wiem, czy tu dalej też. Nie no, tu już nie ma tragedii, nie? Także tu na tym kawałeczku, także jak kiedyś kostka tu będzie szła, to będę musiał ten kawałek tu podnieść niestety i, i ułożyć to jeszcze raz prawdopodobnie. No trudno, no nie pomyślałem, mogłem wjechać na, te, na tą płytę i by nie było problemu wtedy, nie? No ale życie, samo życie na budowie. Dobra, wsiadam teraz w koparę, ruszam tą płytę i lecę już z przekopem Mierzei Wiślanej. Słuchajcie, jest takie dziwne uczucie, po przejść, jak się człowiek przesiądzie z, z dużej na małą, że masakra, nie? <laughs> Tak jakby nie działała w ogóle ta mała, nie? Nie chciała kopać, naprawdę jest przedziwne uczucie takie przeskakiwanie z jednej na drugą, jak zwłaszcza jak się porobi trochę w jednej i w drugiej.
Dobra, yy, ja lecę z tym wykopem, tu udało mi się za garaż wejść, jakoś dojść. Musiałem metodą wjazdu i wyjazdu to wy-, wykopywać, no bo inaczej nie dałbym rady. No i musiałem też zacząć właśnie pierw zrobić to i dopiero teraz będę musiał łączyć ten jeden dołek z drugim tutaj. Z tego powodu, że później byłoby mi ciężko manewrować. Więc teraz sobie dolecę ile mogę tutaj, nie wiem, do wysokości do końca może tutaj tego żywopłotu, a wtedy już se połączę jedno z drugim i, i przejeżdżam za garaż wtedy, nie? Przyczepkę będę musiał jeszcze przestawić chyba, ale to ko-, koparką ją pchnę lekko, także będzie git. Mała niespodzianka. Kurde, drena stara jakaś szła i wywaliło wodę. Widocznie gdzieś tu do rowu schodziła, tu gdzieś nawet leży, o ta pomarańczowa, nie wiem czy widzicie. Przysypałem teraz ją. No ale jest to została zdemolowana, więc nic, nic na to nie poradzimy. Musiała być też przytkana grubo. Dobra, działam dalej. Dobra, ja mam przekopane prawie do końca. Znaczy do końca, w sensie ten kawałek. Yy, że tu na patencie się łączę jedno z drugim, trochę mi spierdzieliło. Ale to nie problem, bo to tylko kabel nie musi być nie wiadomo jak to proste. Chciałem oczywiście, ale wyszło jak zawsze. No także co, ja kończę teraz to, ten kawałeczek, przerwa, jakiś banan, żeby się posilić i ten, i, i zaraz lecę z drugiej strony. Jeszcze tu tylko podbiorę trochę, ile mogę. O, jaki skurczybyk, chciałem powiedzieć. Skąd te kamienie tutaj takie duże? Bądź pan mądry i go wyjmij teraz stąd, w takiej pozycji, nie? Czy tam przejechać chyba zaraz. Dziada będzie trzeba po-, podjąć. Uważaj! Kurde, ani tak, ani tak. Dobra, teraz tutaj. Uwaga, uwaga. Bo jedzie. Jedziemy, zaraz się... Dobra. Tu już siedzimy, spróbuję go...
Złapać i go wyjąć na powierzchnię. No i dobra, jest. Bałaganu narobiłem takiego, ale spoko. Dobra, odzywam się za jakiś czas. Mam nadzieję, że postępy będą jakieś dobre. Dobra, plan minimum wykonany. Zajechałem tutaj za garaż trochę, także jutro myślę do dziesiątej rano trzy godzinki, czy tam dwie i pół i, i dojedziemy. No może trochę dłużej, nie wiem, zobaczymy, ale myślę, że to już będzie fajnie teraz szybko szło, bo tu żadnych przeszkód, nic, tylko lecimy po prostej. Także co? Dzień zakończony, ja zawijam na chałupę. Trochę odpocząć, w sumie nie było nawet się czym zmęczyć dzisiaj tak naprawdę. Także jutro też kopanie i może zacznę też rurę zakładać. To by było fajnie, jakbym zaczął puszczać już sobie rurę. Nie wiem, czy jakiś studzienek sobie nie dawać na, w miejscach, gdzie będę trójniki dawał, żeby później mieć do tego dostęp, żeby móc to sprawdzać też, czy, czy z tego też nie cieknie, czy nie, ale niby, niby jak się to dobrze ściśnie, jest spokój z tym, więc zawsze można na liczniku też sprawdzić, czy, czy coś się nie dzieje. Tymczasem kończę, w-, złożę z dzisiejszego dnia film i, i co? I widzimy się pewnie jutro znowu. Zobaczymy, jak to wszystko poleci. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki za subskrypcję, za lajki. Trzymajcie się, cześć.